Witam wszystkich na kanale Y Music, z tej strony Meelie meelieone, szerzej znany jako Big Boy, szerzej znany jako bez biżuterii stuwa na wadze z nią około trzystu, szerzej znany jako... Dzisiaj zdradzę wam tajemnicę bujającej muzyki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zasady, o których będę mówić dzisiaj, możecie zastosować nieważne w jakim gatunku tworzycie. No chyba że robicie muzykę klasyczną. To wtedy faktycznie. Może na razie nie mam milionów viewsów, ale moje community, które buduję od lat na TikToku, głównie na YouTubie, na Instagramie też, gdzie przy okazji możecie zakupić mix mastering, lekcje z mixu masteringu albo całkowity songwriting twojej piosenki. Community mówi, że jestem goatem. Tutaj macie dowód. Więc czuję się odpowiednią osobą, żeby dzielić się wiedzą z wami. W ramach podziękowania dla mnie za to, że odkrywam wam moje asy w rękawie, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz pod tym filmem, dać suba na przykład, podobno kto daje suba, co nieco mu się zwiększa o kilka centymetrów. Niesprawdzona informacja, możecie przetestować na sobie. Dzisiaj jako przykład posłuży moja nutka, która wyszła dzisiaj albo wczoraj, zależy kiedy to oglądacie. W każdym razie teraz już na pewno jest na wszystkich streamingach i link do niej macie w opisie, żeby posłuchać całość. Na Spotify, na YouTubie, na Boomboxie, na TikToku, na Snapchacie nawet, wszędzie. Ale powtórzę jeszcze raz, te same zabiegi są stosowane na przykład w epce Jita ostatniej, którą wydał. Jak oglądałem kukapy ziomków, co go miksują, to używałem nawet dosłownie tych samych wtyczek, także no co no, zapraszam. Tylko założę słuchawki. Z ostatnich newsów jeszcze kupiłem sobie MacBooka do tworzenia muzyki, nie tylko na wyjazdach i nie tylko. Jeśli was interesuje taki pełny full filmik o MacBooku dla osób twórczych, dla ludzi, co zajmują się pracą kreatywną, to dajcie znać w komentarzach, napiszcie też pytanie, jeśli macie jakieś na ten temat. A ja już nie będę przedłużać, zapraszam was do projektu. Tak się prezentuje projekt. Niestety, tym razem bez bitów w ścieżkach, ale poradziliśmy sobie i tak. Pierwszy krok, najważniejszy, pamiętać, że jesteście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i siłą rzeczy, chcąc, nie chcąc, musicie walczyć o uwagę słuchacza. To jest najważniejsze. Wasza nutka musi od samego początku do samego końca zachęcać do słuchania jej ciągle. Zaraz pewnie napiszecie, że o, ale twoja muzyka tego akurat nie spełnia. Tak, tak. W tym projekcie widz nie ma czasu, żeby się nudzić. Jak widz włącza piosenkę, to od razu ma intro. Wszystko będę pokazywać z wyłączonym masteringiem, żeby nie było latencji, więc nutka może nie brzmieć tak samo, jak brzmi na streamingach. Puszczasz i po pół sekundzie od razu coś się dzieje.
Ja muszę zarobić, się wydaje, niech aj, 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 u, siedzę prawie nieruchomy, brakuje paliwka.
Od razu zaczynają się podbitki z automatyzacją na panoramę. W każdej swojej nucie stosuję automatyzację na panoramę na podbitkach. Sam pilnuję ręcznie, żeby podbitka była zawsze tam, gdzie ma być. W lewym uchu, w prawym, głośniej, ciszej. Jak robić automatyzację w Reaperze? Klikacie tu i wybieracie parametry, które chcecie automatyzować. W tym przypadku to jest panorama. Pojawia wam się taka linia i klikając Control i klikając lewy przycisk myszy możecie go dowolnie edytować. Ją. Linię. Ten zabieg z podbitkami z automatyzacją na panoramę jest zastosowany wszędzie, w całej nucie. Następny zabieg, który też jest przez całą nutę, E, zabawa z bitem. To jest nieco trudniejsze, jeśli beat nie jest w ścieżkach, ale nie oszukujmy się, dziewięćdziesiąt procent ziomków nagrywa na bitach z YouTube'a pobranych. W tym przypadku po prostu w bardzo wielu miejscach pociąłem ten beat. Zrobiłem przerwy, które właśnie powodują to, że chcesz się bujać do tego. Brzmi tak.
Zagazowałem brata, teraz dusi w dymie się. Jestem nazista. Wizja własnego studia śni mi się. Debili nie przekonasz, nie radzę użerać z nimi się. Za dużo dropisz gówno, to musisz zmniejszyć emisję. Miliony jest na żywo, jakbym prowadził transmisję. Let's go.
Tutaj możecie zauważyć, że wyciąłem beat tak o. Wkleiłem go i odwróciłem. Tutaj automatyzacją zrobiłem tak zwany efekt podwodny. Tutaj całkowicie wyciąłem cały beat i powklejałem kick i clap tak, jak mi się podoba, żeby zrobić rozpęd przed dropem.
Leżę, a ja wkładam serce. Ja muszę zarobić, a wydaję niech oliwka. Siedzę prawie nieruchomy, brakuje paliwka. Za to kupię sobie nieruchomość rozmiarów lotniska. Zagazowałem brata, teraz dusi w dymie się. Jestem nazista. Wizja własnego studia śni mi się. Debili nie przekonasz, nie radzę użerać z nimi się.
Pamiętajcie, żeby się nie bać bitu, to beat ma się bać was. Kolejny zabieg, wokal, w zasadzie kontrast na wokalu. Posłuchajcie, jakim tonem nawijam na początku i jak to się wszystko rozpędza, rozkręca tutaj, jak jest drop.
Ja muszę zarobić, a wydaję niech oliwka. Siedzę prawie nieruchomy, brakuje paliwka. Za to kupię sobie nieruchomość rozmiarów lotniska. Zagazowałem brata, teraz dusi w dymie się. Jestem nazista. Wizja własnego studia śni mi się.
Tutaj taki efekt cyfryzacji.
Miliony jest na żywo, jakbym prowadził transmisję.
Taki efekt uzyskałem za pomocą wtyczki R C dwadzieścia, zazwyczaj używam jej do bitów, na przykład na pianinko jakieś można wrzucić, żeby wintażowości dodać. Odpowiada za to konkretnie pokrętło Digital.
Miliony jest na żywo, jakbym prowadził transmisję. Let's go.
I znowuż w tym momencie, gdy rozumiem, że słuchacza już może powoli nudzić taka nawijka, zmieniam ją, zmieniam beat, tutaj jest właśnie ten podwodny efekt, wrzucam wokal na zupełnie dwie nowe ścieżki i tworzę bridge, tak zwany most.
Ej, sąsiad puka, mówi ciszej. Ja mam tyle zieleni, mogę nabić jemu ściszę. Biały uda, kudę, szuda, mogę zabić jeszcze dzisiaj.
Na bridge'u jest automatyzacja na equalizer, żeby ściąć górę wokalowi. Im mniej ogólnie coś ma wysokich częstotliwości, tym ci się bardziej wydaje, że to jest oddalony dźwięk od ciebie. I jest jeszcze obniżona formanta o trzy. Inny reverb niż w przypadku main wokalu i inny delay, też dłuższy, na jedną drugą zamiast na jedną czwartą, tak jak na mainie. Tutaj też klasyczne podbitki nadające rytmu typu hej!
Siedzę prawie nieruchomy, brakuje paliwka. Za to kupię sobie nieruchomość rozmiarów lotniska. Zagazowałem brata, teraz dusi w dymie się. Jestem nazista. Wizja własnego studia śni mi się.
Drugi refren, żeby nie powtarzać go jeden do jeden, to dodałem tutaj podbitki.
Studio śni mi się.
Nie radzę użerać z nimi się.
Takim pseudo wkurwionym głosem, wiecie, o co chodzi. I druga połowa refrenu jest na ścieżkach, które wcześniej były do bridge'u. I w tym momencie, kiedy wokal główny przechodzi na ścieżkę z bridge'em, beat też zaczyna podlegać automatyzacji.
Let's go. Ja jestem w studiu albo w trasie. Spaliłem cztery gramy na raz, teraz jestem w transie.
Na dzisiaj to tyle. Ten dureń totalnie zapomniał powiedzieć wam o długości nutek, co jest dosyć ważne w dzisiejszych czasach. Nie wiem, w który z tych obiektywów mam patrzeć. Chodzi o to, że zauważyłem po sobie na przykład, że bardziej chcę słuchać piosenek, które trwają krótko. Jeśli nuta trwa cztery minuty, to bardzo rzadko kiedy chce mi się ją zapętlać. A takie króciutkie właśnie pioseneczki zazwyczaj zostaje lekki niedosyt, a jak zapętlasz nutkę i słuchasz jej na nowo, to nie jest po prostu posłuchanie nutki na nowo. To jest jakby na nowo przejechać się na tych wszystkich huśtawkach emocjonalnych, które zapodaje ci autor piosenki. A emocje w muzyce są najważniejsze. Każdy wie, że muzyka to matematyka. W prawdziwej mainstreamowej muzyce wszystko jest obliczone tak, żebyś ty właśnie odczuł e, odpowiednie emocje. Na razie sam nie jestem najlepszy w wywo... Na razie sam nie jestem najlepszy w wywoływanie takich emocji. Bardzo łatwo to sprawdzić po ilości wyświetleń. <laughs> Ale będziemy się starać, widzowie. Słuchajcie Meelie w transie na wszystkich streamingach. Słuchajcie nutki na wszystkich platformach streamingowych. Jeśli chcecie kupić mix, mastering, lekcje z miksu masteringu, całkowity songwriting ode mnie, zapraszam na mojego Instagrama, link macie w opisie jak zawsze. Mam nadzieję, że film się podobał, jak tak, to napisz w komentarzach, jak nie, no to żegnam się z wami, idę się pakować do Chorwacji, życzcie mi udanych wakacji, ale MacBooka biorę, żeby tworzyć muzykę. Może jakaś wakacyjna epka typu Mata. Dobra, siema.